Witajcie, jak się okazuje, nie każdy wiksiarz chodzi w dresie, czy też jest wygięty. Ja przykładowo jestem wiksiarzem, myślę, że się jakoś nadmiernie nie garbię, a na co dzień ubiorę raczej dżinsy. Podobnie może być czasami w przypadku 500-konnych samochodów, które nie lubią się afiszować swoimi wszystkimi końmi pod maską. Jeśli chodzi o pierwszą sprawę, no to myślę, że ja jestem dobrym przykładem, a jeśli chodzi o drugą, no to proszę bardzo, 500-konna Skoda. No to w dzisiejszym odcinku Skoda Superb w wersji kombi Sportline, rocznik 2017, ale jest to w ogóle bardzo ciekawy przypadek, bo właściciel tego samochodu chciał sobie zrobić takie cichociemne daily. No to wybrał bardzo praktyczną Skodę. Jest to samochód w sumie no poprawny do bólu. Jako że pod maską mamy tutaj 2.0 TSI, był to topowy model, no seryjnie miał 280 koni mechanicznych, no to nie był już wcale taki wolny. Jeszcze gdy dodamy do tego sześciobiegową automatyczną dwusprzęgłową skrzynię biegów DSG, napęd na 4 koła, no to kurczę. Ale właścicielowi było trochę mało. W ogóle chciałbym poinformować na wstępie, że ten samochód, prezentowany samochód, jest na sprzedaż. Link do ogłoszenia macie w opisie filmu. No właściciel już się tym autem nacieszył, zrobił nim 73 tysiące kilometrów. No i możecie sobie taką Skodę sprawić, słuchajcie dalej. Samochód ten został znacznie zmodyfikowany, ale w ten sposób, żeby dało się wciąż z niego korzystać na co dzień. No i wszystko tutaj, jeśli chodzi o aspekty wizualne, aspekt wizualny, zostało poprawione i tak zrobione ze smakiem. Przykładowo mamy tutaj dokładki na dole. Tył i przód, no to są dokładki Rigera, z boku Maxtona. No czekajcie, pokażę wam tą dokładkę z przodu, bo wygląda ona naprawdę rewelacyjnie. No pasuje ona tutaj jak ulał, jakby była fabrycznie. Felgi firmy Motek są bardzo lekkie, no właścicielowi zależało na osiągach tego samochodu, także lekka felga jak najbardziej tutaj wiele daje. No i też rzuca się w oczy zmieniony układ hamulcowy WRK. Podobno jest to jedyny taki zestaw w Polsce z tytanowymi tłoczkami. Tarcza przód 380 mm, Z tyłu 355. Skoda Superb z najmocniejszym 2.0 TSI pod maską w wersji Sportline. Ogólnie jakiego zawieszenia byśmy tutaj nie mieli, no to jest po prostu za miękka. Także ten egzemplarz jest też delikatnie obniżony. Jest tutaj zawieszenie KW-V3, rozpórka przednich kielichów jest dodana, stabilizatory HR-a i chyba, o ile dobrze pamiętam, tuleje zawieszenia są z Audi RS3. Ale nie jest to jedyna rzecz z RS3. No ale dobra, omawiam Wam dalej modyfikacje. Układ wydechowy jest tutaj od MG Motorsport z przepustnicą, także jest tutaj Pop and Banks, ale gdy chcemy, to te auto może sobie pokonywać kilometry w ciszy. Oczywiście downpipe, sportowy katalizator, czy tam katalizatory. No nie można się tak do wielu rzeczy tutaj w sumie doczepić. W ogóle ta Skoda Superb jest chyba prawie full opcji. No nawet ma panoramiczny dach. Chyba nie ma jedynie grzanej tylnej kanapy. Ale Boże święty. Oczywiście wszystkie dokładki mamy tutaj w kolorze nadwozia. Proszę bardzo, tutaj taka brewka, ale wygląda bardzo ładnie. Czarna w połysku. Grill, tutaj ramka grilla też również jest czarna w połysku. Znaczki w połysku. O proszę, ktoś tam kaszlandora upala. Bardzo ładnie prezentują się tutaj lusterka. Są karbonowe. Emblemat Sportline. No i uwierzcie mi, ten samochód jest naprawdę Sportline. Oczywiście mamy tutaj też czarne listwy, ale to standardowo. No zobaczmy do środka. Tak wygląda przestrzeń pasażerska z przodu. Fotele sportowe ze zintegrowanym zagłówkiem, elektrycznie regulowane. No wyglądają bardzo ładnie. No te przeszycia na alkantarze, no elegancko. Że to jest Skoda, no ja pierniczę, że to jest Skoda. No i we wnętrzu najbardziej rzuca się tutaj nam w oczy pięknie zrobiona kierownica. Jest cała obszyta w alkantarze. Tutaj środek również, tutaj karbon, karbon, no i tutaj też karbon z takimi dwoma czerwonymi paskami, które idealnie pasują w tym samochodzie do czerwonych pasów. Naprawdę to wszystko tutaj wygląda bardzo dobrze. No co, boczek drzwiowy, no to widzieliście w poprzednim odcinku ze Skodą Superb. Alcantara, miękki plastik. W ogóle twardy plastik zaczyna się dopiero tutaj na dole, ale kieszeń jest też miękko wykończona. Ale dobra, zamykamy. Zobaczmy sobie jeszcze szybko do tyłu, wam pokażę, bo jest to wersja kombi, także tutaj jest trochę więcej miejsca nad głową niż w liftbacku. No i sami spójrzcie, sami ocencie. Fotel kierowcy jest wyregulowany pode mnie. Ja mam prawie 2 metry wzrostu.
I jeszcze mamy tutaj tyle miejsca. No sam za sobą mieszczę się tutaj bez najmniejszego problemu. Nawet mogę się wyprostować i jest miejsce na głowę. Zamykamy. Jeszcze otwórzmy sobie bagażnik. Klapa otwierana jest elektrycznie. Też tutaj jest emblemat czarny w połysku. No i proszę, bagażnik, no jak taki mini autobus. Oczywiście wtyczka 12 V po drugiej stronie. Jakieś tutaj haczyki, schowki. No jest tutaj też taka gumowa mata, emblemat Superb. No jest to niesamowicie praktyczny i duży, obszerny samochód. Kompsport, bo tam był strojony. Jest też bardzo szybki. Jeśli chodzi o osiągi, to omówimy sobie teraz szybciutko silnik. Otwieramy maskę. Bardzo łatwo, simply clever. Proszę, amortyzatorki, ale my tutaj nie o amortyzatorkach. Spójrzcie, już na pierwszy rzut oka widać, no że było jednak coś tutaj modzone. Karbonowy dolot. Proszę, cyk. Nawet obudowa akumulatora. Wszystko jest karbonowe. Zmienione tutaj zostało naprawdę wiele, wielu rzeczy tak na pierwszy rzut oka nie będzie widać. No ten silnik generuje 503 konie mechaniczne oraz 560 Nm. No pełnej listy modyfikacji Wam tutaj nie wymienię. Na pewno została zmieniona turbina, intercooler, pełno rzeczy z osprzętu. Odma też jest zmieniona, no jest bardziej wydajna, no przy takich mocach już trzeba tutaj robić odmę. Duża turbina Garretta ostro tutaj pompuje, no przy 500 koniach w 2.0 TSI ma co robić intercooler Forge, czy tam Forge, nie wiem jak to się czyta, z orurowaniem. Tak jak mówiłem, samochód robiony był w Kompsporcie, także bardzo dobra firma, jeśli chodzi o wagi. No i cóż, olej był tutaj zmieniany co 5000 km. Co tutaj jeszcze Wam dodać? A, właśnie. Poczekajcie, zamkniemy sobie maskę, by nikt nie myślał, że tutaj się Skodzinka zepsuła. Właściciel mi powiedział, że chciał ten silnik zrobić na bezpiecznie. Także jest tutaj tylko 503 konie mechaniczne, ale potencjał jest na 550 koni. Warto też dodać, że była tutaj sześciobiegowa automatyczna skrzynia biegów. Teraz jest siedmiobiegowa. Była chyba DQ 250, coś takiego. Teraz jest ona siedmiobiegowa z RS trójki, DQ 500, o ile mnie pamięć nie myli, no 560 Nm, żeby skrzynia po prostu tutaj bezproblemowo radziła sobie z momentem obrotowym. No i dobra, tak się prezentuje i tak właśnie jest zmodyfikowana ta oto 500-konna Daily Skoda, Daily Superb Kombi Sportline. A właśnie, jeszcze ostatnia, już naprawdę ostatnia rzecz i przechodzimy do jazdy próbnej. Jako że ten samochód miał służyć jako daily, no to właściciel zmienił tutaj, właściwie wymienił Cały system audio. Także możemy sobie wrzucić tutaj tryb Eco, bo jest tutaj oczywiście tryb Eco. Samochód jest wtedy cichy, klapę zamykamy, odpalamy jakąś muzę i lecimy spokojniutko. No dobra, czas na jazdę próbną. No to zająłem miejsce za kierownicą. No ta kierownica prezentuje się rewelacyjnie, jak w jakimś super sportowym samochodzie. Znaczek Skody. Cóż za trolling. No wcześniej jeszcze wam nie powiedziałem, że tutaj też są doczepione takie większe manetki. Oczywiście biegi tutaj też możemy sobie zmieniać. Jest to bardzo fajny bajer. No i cóż, myślę, że najpierw odpalimy sobie ten samochód i posłuchamy, jak on w zasadzie chodzi. No i dobra, z tyłu dzieje się tutaj naprawdę wiele, szczególnie w trybie sport podczas procedury startowej. No ale wrzucimy sobie tryb Eco. Jako że to jest daily, no pojeździmy sobie tym autem w różnych trybach. No zobaczymy, czy faktycznie taki super 500 konny nadaje się na daily. Okej, to wyjadę sobie, pozwolicie, na drogę i widzimy się za chwilę. Jeszcze tutaj sobie klapę wyłączę. O, proszę bardzo. No i dobra, jedziemy sobie po krajówce, po takiej normalnej drodze między wioskami. Ograniczenie do 90 km na godzinę, ale tutaj jest bardzo fajny fragment drogi, gdzie jest ograniczenie do 90 i nie wiem dlaczego, bo są naprawdę ostre zakręty. No jakby tutaj wjechał jakiś skład ważący 40 ton, 90 km na godzinę, no to nie wiem. W każdym razie, jak na razie jedziemy sobie w trybie Eco i w tym samochodzie, muszę przyznać, jest po prostu dość cicho. Auto też wcale nie jest narowiste. No teraz trzymam gaz do połowy, 80, 90. Spokojniutko ono sobie wystrzeliwuje. Jak widzę, jest nawet tutaj tryb dryfowania i co ciekawe, gdy jedziemy w trybie sport nawet, to są tutaj też ekoporady. Ekoporady w 500-konnym aucie, no jeszcze takiego czegoś to ja nie widziałem. Także możemy ładować sobie tutaj z tyłu dwójkę dzieci w foteliki, nawet gdy będą chciały kopnąć nas w fotel, by jechać trochę inaczej, no to nie uda im się to, ponieważ z tyłu jest bardzo dużo miejsca. Fotele są tutaj przesunięte do przodu względem tylnej kanapy. I tak sobie chillujemy. No dobra, może wrzucimy sobie tryb komfort. No na komforcie auto już jest zdecydowanie żwawsze. Myślę, że w sumie to jest taki optymalny tryb, by jeździć tym samochodem, ale na eko, tak w normalnym ruchu, jak najbardziej możemy się poruszać. No nie wiem, korzystamy wtedy tutaj, jak tak spokojnie jedziemy przecież ze 150 koni mechanicznych czy coś takiego. Po prostu tutaj Skoda pracuje niczym agregat, w ogóle się nie poci. Żadne z tych rzeczy. Kolejny tryb. Normal. No momencik. Zjedziemy sobie tutaj na skrzyżowaniu. No i szczerze wcisnąłem gaz do połowy i też auto nie jest jakoś tam nadzwyczaj narowiste. Po prostu czujemy, że jedziemy takim w miarę dynamicznym samochodem, ale jakbyśmy kogoś tutaj posadzili na pasażerkę, no to ta osoba z pewnością nie kapnęłaby się, o co tutaj właściwie w tym samochodzie chodzi, że ma on aż 500 koni mechanicznych. Momencik, poprawię sobie tutaj jasność. O, teraz myślę, że będzie lepiej. No nie chcę tutaj przekraczać prędkości, spokojna jazda. Ten samochód, nawet jak wyzerujemy zużycie paliwa sobie, no to nie pali jakoś dużo, no bo spokojnie jesteśmy tutaj w stanie zejść poniżej 9 litrów na 100 km. System start-stop chyba jest tutaj na stałe odłączony, no ale nie ma co się dziwić. No silnik jest trochę wysilony, chociaż właściciel mówił, że jest zrobiony na bezpiecznie, ale lepiej z nim nie igrać, jeśli produkuje 500 koni mechanicznych. No ogólnie muszę przyznać, że ten samochód bardzo dobrze trzyma się drogi i czuć, że tutaj są zmienione hamulce na bardziej wydajne, no tarcze duże, nawiercane, zaciski też, wszystko jest tip-top w ogóle w tym samochodzie, wszystko jak było robione, no to po prostu, no nie wiem, to po prostu czuć, że nie oszczędzano na tym, na żadnej modyfikacji. No wszystko jest tak jakoś dostosowane, jakby on po prostu wyjechał z fabryki. No ale daily. Ma być też taka Skoda przyjemna, jak i również bardzo zadziorna, dynamiczna. No i wrzucimy sobie jeszcze tryb sport. No tutaj już sobie możemy manetkami troszeczkę przyświrować. W ogóle my tak sobie w trybie sport jedziemy. Czemu nie odpalimy sobie troszeczkę głośniejszego wydechu? Ja pierniczę. Ale tutaj z tyłu strzela. No dzieje się tutaj naprawdę dużo z tyłu. Skręcimy sobie w stronę krajnika dolnego. Szwed. Ja pierdzielę. Powiedziałbym nawet gorzej niż ja pierdzielę, ale nie wypada, bo przecież to jest daily, więc mogą ten film oglądać całe rodziny i się decydować, czy kupić ten egzemplarz, czy też nie. Wiecie co? Pociśniemy sobie po tych zakrętach troszeczkę ostrzej, jako że to auto fajnie i pewnie się prowadzi, ale uchylimy sobie jedną z tylnych szyb, żeby posłuchać, jak tutaj pracuje wydech. Ja pierniczę. Ekoporada. Opór powietrza. Zamknij okna. No. Zwolnimy sobie troszeczkę, by przyspieszyć. Drugi bieg. Słuchajcie, co tutaj się dzieje z tyłu. Ja pierniczę. Coś niesamowitego. I to, proszę Państwa, jedziemy Skodą. Ale dobra, zamykamy okno, bo tutaj nam z tyłu jakiś nieprzyjemny rezonans się robi. Ale to strzela z dupy. Niesamowite. Słyszycie teraz?
Skoda Superb w kombi. No i dobra, nie możemy jechać szybciej, bo przekroczymy prędkość. No tak to wygląda. Myślę, że jeszcze możemy sobie wystartować za chwilę z procedury startowej. Procedurę startową, jak tutaj się odpala. Skrzynię na S. W trybie S, momencik. Jest tryb S. Wyłączamy sobie kontrolę trakcji. Trzymamy. OK. Tutaj wszystkie systemy nam się teraz odłączają. Klimatyzacja oczywiście wyłączona. Zaraz tutaj się gdzieś zatrzymamy tak szybciutko, by tak też szybciutko przyspieszyć. No i dobra. Hamulec w opór, gaz. Ja pierniczę. No ale cóż, ten samochód osiąga setkę poniżej 4 sekund. Także jest naprawdę dynamiczny. No i tyle w tym temacie. Na pewno czekacie na próbę autostradową tego samochodu, także ja będę z wami się już żegnał i cisnę na A11, no nie wiem, czy na Kołbaskowo, czy może w Szmyln sobie zrobimy małą przerwkę i wystartujemy. No zobaczymy. No taka jest właśnie Skoda Superb 500 konna, 500 konne daily. No myślę, że na bezpieczne wyprzedzanie tira, jadąc całą rodziną na wakacje, jest to samochód idealny. I tym optymistycznym tym optymistycznym akcentem żegnam się z wami i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie. Na razie, trzymajcie się.